Cześć, siemanko! Z tej strony ThePanMelonek i dziś razem z Gatorgajem rozpoczynamy Sky... Co? Co Sky?
Bloka.
Świetnie.
Miejska bloka. Yeah.
300 pierdyliardów punktów za odpowiedź.
Super. Ja.
Przejdźmy do rzeczy. Co jest w skrzynce? O, informacje. Tabliczka postawiam skrzynię, aby ją zablokować. Lód. Wiatro użyj do stworzenia generatora kamienia.
Już zabrałem. Chyba kobla.
No tam jest napisane, że kamienia. I tu nie ma żadnych innych fajnych tekstów.
Lol.
Zastanawiam się, czy jeżeli, uważaj, czy jeżeli skrafcę tabliczkę, to też będzie miała takie właściwości jak ta.
Wiem.
Zapraszam do sklepiku na stronie bla bla bla, dziękuję za informację.
Okej, mam jedno wiadro. Trochę mało, ale okej.
Bierz wiadro lawy. Ja miałem dwa wiadra, jedno lawy, jedno wody, jakoś zrobiłem nieskończony generator.
Dobra, ja zbiorę drzewko. A to potem są kitolsy? Nie, nie ma. Okej.
Może dobrze.
Szkoda, tak byśmy mieli już do ścinania drzewa i do kobla kopanie. I nie niszcz liści, okej, proszę.
Ale wiesz, że to to samo jak wypadają, jak niszczysz, tylko że po prostu jak niszczysz, będzie szybciej. To to samo.
Nie, to nie tak dokładnie to samo.
No tak, dobra.
Ale nie niszcz. Zostaw je, niech same se ten.
Będę je obserwował. Liście, mam na was oko.
Okej, włożyłeś tam drewno.
Mam na was oko.
Już to powiedziałeś.
To powiem jeszcze raz.
No to powiedz teraz. Okej, to tu.
A za przeproszeniem chuja ci te deski.
Przydadzą się jeszcze. Jeszcze jutro się przydadzą. Raz, dwa, trzy. Cztery.
Raz, dwa, trzy, dupa lży.
I tu będzie generator.
Raz.
Dobra, wal wiadro.
Tu lawę?
No, tutaj. Gdzie drewno? Gdzie drewno?
Proszę? Powinno być dobrze. Jak nie, to będzie epic fail. A tak, na marginesie to może stworzyć jakiś, wiesz, kilof?
Okej, spoko.
Desek czy coś?
Tutaj jeszcze coś. Okej, mamy deski. To tutaj trzeba ziemię jeszcze postawić.
Czy ty też odnosisz wrażenie, że to nie będzie działać?
Nie. Gdyż ja już to robię po raz któryś.
Dobra, i jeszcze tu. Dobra, tego drewna już nie zniszczę.
Jaki mam następny achievement?
Achievement get, postaw tabliczkę.
Czas kopać.
Ja nie mam. Ble. To masz... No to idź pokop.
Nie mam kilofa.
No to jak zdobyłeś czas kopać?
Jeszcze go nie mam.
Świetnie. Osiągnięcia.
Zrobię jeden trik, a potem...
Ja już mam czas kopać. Jeszcze mam ulepszenie do
Bo mi się zrestartowały ostatnie osiągnięcia.
pojedynek snajperów. Ciasteczko muszę.
Zrobię to.
Kłamstwo. Na torach. Co tu jeszcze?
Ja na torach nigdy nie miałem.
To już jest koniec, zdobyłem.
O, mam achievement get czas kopać.
Press.
Wkładam deski i patyki do skrzynki.
Zwrot do nadawcy też już zrobiłem.
O, to do nadawcy zrobić to jest się koksem, jak się zrobi zwrot do nadawcy.
No zrobiłem to. Okej.
Dobra, działa cały ten generator kobla.
Bloki, wszystko. Command bloki. Gdzie tu są?
Ruszysz się czy nie?
1, 0, zaraz się ruszę. Jeden raz użyj na tym serwie command bloka. Ej, ej. To nie ma być Piotrosz 15. Zniszcz to.
Niszczę, już niszczę. Proszę.
Ty masz dwie skrzynki? Skąd?
Skrzynki.
Aż tyle jest tych tabliczek?
Nie, dokrafciłem.
Jesz jabłko podczas sceny.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Nie, nie chciałem, ja po prostu...
O, teraz...
Ja już mam dość. Dobra, podpiszę.
Ja już mam dosyć ciebie. A gramy, no co jest? Ja chcę je włożyć do środka. Lol, czy się nie stakują te tabliczki?
Okej.
Zaspierniczę ciacho. To wezmę, to też wezmę. Zaraz zrobię nam kamienny kilof.
Już zdobędziesz ulepszenie. Spadła jakaś sadzonka?
Nie.
Zniszczyłeś ziemię, tak dla wiadomości.
Wiem, że przypadek.
Teraz już będzie kobel, więc tak łatwo nie zniszczysz.
Okej.
Czemu zbierasz całego mojego kobla?
Nie chcę, ale o, mamy jeszcze jedną sadzonkę tak na zapas, więc ten skyblock jest lepszy.
Lepszy, lepszy, dobra. Mamy sadzonkę? Fajnie, to mogę już niszczyć liście?
Nie. Niech sobie poczekają. Cierpliwość. Nie jemy ciasteczek, okej?
Cierpliwość to cecha, której nie posiadam.
No właśnie. Taka nowość dla widzów.
Daj tabliczkę, muszę coś napisać. Sam wiesz, co muszę napisać.
Lubię placki.
<laughs> Skąd wiedziałem?
Jak ja mam wrócić do wyspy?
No.
What the fuck?
Ja naprawdę jestem takim idiotą.
O, już jestem. Nie jestem idiotą. Ty byś też nie wrócił po pierwszym razu. Zaraz będę. Pójdę tylko zjeść ciastko.
Nie, nie jest
To tą... Nie, żartuję. Mogę wywalić tą książkę?
Nie! Ona jest zbyt cenna.
To... Pogrzeb dla książki, Emo, patrz.
Ja robiłem ostatnio w szkole pogrzeb długopisa, więc...
Więc... Papa. Kaktusa posadzę.
Ja widziałem ostatnio w internecie taki obrazek. Ten, gdzie był taki nagrobek i facet, na którym klęczy i takie coś. Na nagrobku RIP, dobra muzyka.
Czemu nie mogę postawić tu kaktuska?
Bo wody, serio.
O, szybciej rośnie.
Kaktusy nie potrzebują wody, bo gniją. Jak mają oczywiście za dużo.
No właśnie. Jak chcesz, to tu postawię kaktuska. Normalnie to mogłem stawiać i... O, postawiłem. Jakieś czary, emo.
Gdzie jesteś?
Za tobą. Nie! No nie! O, tak, tak, tak.
Sadzonka! Masz?
Tak mam.
Nie ma już sadzonek. My.
Dobra, na szczęście. Fiu.
Au!
Dzięki Bogu.
Pieprzony kaktus. Wredny kaktus, on chce mnie zabić. On chce mnie zabić, ten kaktus.
Dobra, pokopmy kobla, daj kilof. Jakikolwiek. Now. Tam nie ma. No to nie rób drewnianego już.
Zrobię kamienny.
Mamy autozabijarkę.
Osiągnięcie zdobyte te...
To daj mi kilof.
Masz. Rzucę ci do lawy, zbieraj.
Daj mi kamienny, to sam pokopię.
Czemu zbierasz cały mój kobel?
To nie jest twój, to nasz.
Czemu ty zbierasz cały nasz kobel?
Żeby potem go włożyć do skrzynki.
Ja chcę zdobyć achievement get życie na gorąco.
To ja to zrobię.
No nie.
Czemu ty nie umiesz? Ja mam ten achievement już. Tak już zrobię.
Ale mi się od dawna zrespiły wszystkie achievementy.
I zdobyłem życie na gorąco, choć je miałem. Już nie masz po co piecyka mieć.
Wiesz, że ja i tak zrobię drugi?
Na wściekłość.
No na wściekłość ty zbierasz cały mój kobel.
To ci go oddam. Do lawy.
Wiesz co, już naprawdę muszę zepsuć całą moją pracę.
O, nagle ci się kobel powiększył.
O, nagle mam 16 kobla, czyli mogę sobie skrafcić piec.
Zabiję to, patrz. On na kaktusie. Kaktus jest śliski. <laughs> I tam jest spływają. Ostrożnie.
Sorry?
Sorry po raz drugi.
Achievement get życie na gorąco.
Achievement get świercący bek.
<laughs> Achievement get Kaciun to idiota. Dobra, już się powstrzymam. Trochę to potrwa, zanim się cokolwiek stanie. Czy my przypadkiem nie mamy tego, co myślisz, że mamy w tej skrzynce naszej?
Achievement get Malaga na gorąco. Chyba mamy już. I to nawet dwa.
A
Jakbyś chciał wiedzieć.
pomyślałeś, że... Ale dupa, nie mogę stąd wyjść. Aha, bo ja klikam zły przycisk.
Jezu.
Nie, mamy nawet 6.
Ile będziemy kręcić filmik? Okej.
5 godzin.
Już jest? Jest 20, to jeszcze czas. Jeszcze czasu jest kupa. Taka kupa wielka.
Ti, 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 tri, ti, ti.
A niebo jest niebieskie.
O, ale, o. No, tak, ale w Minecrafcie nie. Chyba się zmieni teksturka.
A co mam?
Co masz? A, masz kość.
Przesuń dupę.
No nie, nie rób tego.
No to po co mam mączka kostna?
Do grzybków.
No tak.
Bo teraz to nie rozwiniemy grzybków.
A propos.
No to weź tam gdzieś, o tu.
Nie da się wsadzić grzyb. Aj, mam laga. Laga mam!
Jakbyś spadł. A ja nie mam w ogóle lagów. Zmniejsz sobie odległość renderowania, to wtedy nie będziesz miał tyle.
Opcje ustawienia graficzne, jasność nastrojowa, może sobie zwiększę jasność.
A już jest jasno. Był dzień, ale już jest noc. Nie fair. O, mam zwyższony, większy skok. Przez chwilę miałem. Dobra, zajmę się... What the hell? Mam laga. Właśnie. Zajmę się rozwojem naszej wyspy.
A ja zasadzę grzybki. A niebo jest niebieskie.
Gdzie w końcu?
Co jest? Przecież grzyby tam, gdzie jest ciemno, można posadzić. <clears throat> Można tam dupę grzybków posadzić, jest ciemno. Grzybki tam sadzają dupę, gdzie jest im ciemno. Cholera.
A tu nie jest ciemno.
Zabieraj dupę.
Zniszczyłeś kaktuska.
Nie, sam się nie zniszczył.
Na pewno.
No, jak postawiłem obok niego blok, to się niszczy.
No to mogłeś nie obok niego. Potrzebuję więcej tego. Potrzebuję więcej materiałów, to wtedy dam radę.
Ja mam 6 kobla.
A teraz daj.
Fuck, pieprzony kaktus.
Tu postaw kobel, tu. O tu. Na czym stoisz?
Masz tu! Masz tu, idioto.
No nie mogę, postaw tu kobla, o tu, gdzie stoisz. Na tym klocku.
No kaktus tutaj mnie chce zabić.
No to nie obok kaktusa, tu postaw.
A, zły kaktus.
O tu, daj mi tego kobla już.
Zły kaktus.
I odsuniesz się, żeby...
Ten kaktus planuje moją...
I daj mi może grzybka. Może dasz mi grzybka?
Może nie da się go tam wsadzić?
Da się.
Nie.
Zaraz będzie dało się.
To masz. Ta stąd wyjdź.
Posadzony. Teraz rzuć mi mączkę kostną.
Wyłaź stamtąd tego...
Najpierw rzuć mi mączkę.
Masz.
Żeby dużo, w całą rzuć. Bo wiesz, pomniejszyli. No.
Fuck.
Rzuć.
Nie mam więcej.
17 aż?
No bo...
Wychodź.
Fuck. Nie umiem.
No to odsuń się, żebym mógł skopać tego kobla. No ja pi. Jak ja mam wyjść teraz przez ciebie? Ej. Wpisz homa.
Ja chcę włączyć czat. I tych idiotów pokazać homy. Gotowe.
Dobra, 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 już, już, już kopię. Przeżyję? Przeżyję. Przeżyję grzybek.
On to przeżył.
Mhm. Tak, tak, tak. Ty... No co ty robisz?
No stoję tutaj.
No i zniszczyliśmy grzybka.
Ty zniszczyłeś.
No nie, ale ty tu popsułeś, postawiłeś kobla.
Ja nie postawiłem tutaj nigdzie koła.
Wszystko od nowa.
Tak w ogóle ten kaktus to jest podejrzany. A achievement jeden jeszcze muszę zobaczyć.
Nie mogę powiększyć. Może teraz. Nie, też nie mogę. Lol. To może teraz.
Uwaga, nagrywa się, nagrywa się.
Co się nagrywa?
No jak robisz z siebie głupka.
Świetnie. Nie da się. Powinno się dać, ale się nie da. Masz sam załatw, skoro tak sądzisz. Dyn, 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 dyn.
Cholera.
Łe, łe, łe.
Widzisz, ten kaktus knuje spisek. Widzisz? Widzisz? No potrzebny mi jest ten kobel.
Powiesz w końcu, ile będzie trwał odcinek?
No dalej to nie działa. Dalej ma za dużo światła. O wiem, włączę sobie ten, jasność nastrojową.
Emo, to nie na tym zależy.
Wiem, ale ciemno to jak w dupie u murzyna. <laughs> Tylko twoje i obrywanie trochę to rozjaśnia.
Ty jesteś dziwny. Emo, odpowiedź, proszę.
Od zadawania się z tobą ludzie tacy się stają. Mamy jedną trzcinę już. Zebrałem właśnie. Uwaga, eliminuję naszego wroga numer 1.
Spoczko.
Ej, no co to ma być? To są jakieś jaja. A pierdolę to. To już koniec naszych przygód w świecie idiotów. Dziś mam na myśli w tym odcinku dwóch kretynów próbowało przejść na Skyblocku, jednak był to straszny niewypał. Znaleźli sobie już wielkiego wroga kaktusa i prawie zlecieli w przepaść pięć razy. Dowiedzieliśmy się, że nie warto kłócić się o achievementy i że przyjaźń jest najważniejsza. A nie, to ostatnie to nie. W każdym razie żegnam się państwem ThePanMelonek, który uwielbia kopać. I który musi znaleźć guzik do wyłączania nagrywania. A zanim znowu będzie coś mówił. Muszę go znaleźć. Aha! Tu jest. No to pa.